Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Paweł ze Zdrapkowego Studia. Witam Was w poranek, w czwartek rano o godzinie dziewiątej z hakiem. No w zasadzie filmik pewnie będzie później, bo zanim to się wgra, to trochę potrwa. Za oknem słoneczko, piękny dzień, a więc wiosna chyba już się pojawiła na dobre. Mimo że mamy kalendarzowo, no to wiadomo jak jest z temperaturami. Nie jest zbyt ciekawie, ale jest szansa, że się wkrótce ociepli. Ale my nie o pogodzie, tylko o mini lotto. Zobaczcie, wczoraj sobie wysłałem zakład na chybił trafił, dwa zakłady w zasadzie. No i tutaj tabelka niżej, możecie sobie zobaczyć. Trafiłem tylko jedną liczbę w pierwszym zakładzie, trzynastkę, a więc słabo. Nic tutaj ciekawego się na tym kuponie nie pojawiło. Odnośnie waszych typów, no to powiem, że jestem, jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zobaczcie, jaka, jaka długa, długa lista tych waszych typów. Tu jeszcze z tyłu, ogólnie dwadzieścia trzy osoby. Świetnie, bardzo wam dziękuję, ale to ciągle mało. Więcej piszcie, niech będzie sto, sto pięćdziesiąt, będziemy się bawić, pisać zawsze większe szanse na trafienie porządnej, porządnej wygranej. No oczywiście stricte takiej wygranej, można by powiedzieć tutaj yy, konkursowej, no bo wiadomo, że... Ale jeżeli wysyłacie również kupony, no to, no to jest szansa, że jeżeli ktoś trafi czwórkę tutaj na moim kanale, no to i trafi czwórkę rzeczywiście w kolekturze i fajną kaskę zgarnie. dwadzieścia trzy osoby, z tego chyba tylko trzech panów, trzech albo czterech, także panie, panie tutaj dominują, bardzo mnie to też cieszy. A odnośnie trafień, no to zobaczcie, zobaczcie, nie jest zbyt dobrze. Po jednym trafieniu ma Alicja z kanału Alicja Druszkiewicz, trafiła trzydzieści siedem. Mieczysław z kanału Mieczysław Stępień trzynaście trafił. Martinka z kanału Mari Mari trafiła trzynastkę i Bożenka z kanału Bożena Krakowiak trzy cztery trzy piątkę trafiła, czyli po jednym trafieniu, ale mamy, mamy rodzynka, słuchajcie, bo tu mamy jeszcze Natalkę, trafiła dwanaście z kanału Zdrap Kosmos, ale nasza widzka droga Renatka z kanału Renatak dziewięćdziesiąt dziesięć trafiła dwie liczby. No brawo, gratuluję Renatko, trafiłaś trzynaście oraz trzydzieści siedem, a więc, a więc było bardzo blisko trójeczki. I dla Ciebie dzisiaj, Renatko, Zdrapiemy lotka, a że dzisiaj wypadł mnożnik, oczywiście tutaj do Was mrugam, wypadł mnożnik razy dwa, no to mamy dwa lotki. Renatko, gratulujemy, że trafiłaś najwięcej z nas wszystkich, bo aż dwie liczby, co w mini lotto wcale nie jest takie proste. I dla Ciebie, czekaj, wezmę sobie ten drapaczek. I dla Ciebie, Renatko, te dwa słoniki z numerem trzydzieści jeden, drugi jest z numerem trzydzieści. No oby coś tutaj, jakiś pan Trąbalski nam się pojawił. <laughs> Pierwszy nie ma nic. No nie mam, przykro mi, nie mam na to wpływu. Żałuję. I drugi, drugi lotek z numerem trzydziestym. Zobaczmy, co my tu mamy. Aparat, jabłuszko, chmura i kapelusz. No wiecie co, no nie możemy coś sobie tutaj z tymi lotkami poradzić. Za każdym razem próbuję coś wygrać, to niestety jest pusto. A dzisiaj przecież jest premiera Giga Cash i życzę Wam, abyście pomnożyli, pomnożyli te pieniążki w tej premierze, żeby się udało. Ja kupię sobie jedną zdrapeczkę Giga Cash na potrzeby kanału, żeby zrobić premierkę. Więcej nie będę kupować. Moim skromnym zdaniem cena dwudziestu złotych za kawałek kartonika z liczbami, no to niestety jest zbyt wysoka i ja taki zdrapek nie kupuję. W zeszłym roku żeśmy kupili z Karolcią chyba kilkakrotnie zdrapki za trzydzieści złotych. Wszystkie okazały się puste. Stwierdziłem, że to jest wyrzucony pieniążek i po prostu nie kupuję tak drogich zdrapek. Dobrze, to tyle. Wieczorem, wieczorem Karocia będzie drapać. Dlaczego Karocia? No bo dzisiaj, kochani, jest wieczór sportowy, wieczór kibica. Dzisiaj są duże emocje. Ja będę oglądał mecze. Legia Warszawa podejmuje Chelsea Londyn na Łazienkowskiej, a więc będą spore emocje. Uczta dla kibica. A Jagiellonia Białystok gra w Hiszpanii mecz też o półfinał ważny. Także ja będę oglądał, a Karocia sobie tutaj z wami podrapie. To tyle. I jeszcze jedną rzecz powiem. Proszę Was bardzo o te typy, jeżeli będziecie pisać, to pod tym filmem, żebym ja je po prostu znalazł, żeby gdzieś się typ nie zgubił, bo jeżeli piszecie, zdarzyło się pod innym filmem, no to później mogę czasami przegapić i nie zapisać, a byłaby szkoda. Mam nadzieję, że dzisiaj o tej dwudziestej drugiej losowanie, że trafimy więcej tych liczb i że ktoś trafi jakąś większą wygraną. Tego Wam życzę. A teraz już życzę Wam miłego dnia, słonecznego, pogodnego, z dużo, dużo uśmiechu. No i do usłyszenia znowu jutro rano. Będziemy sobie sprawdzać wyniki. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!